Słychać mnie podwójnie? Słychać mnie podwójnie?
Nie.
Jak to mnie nie słychać podwójnie?
Ej, słychać mnie w gierce?
Tak.
Dobra, gram.
To chujowo.
Grać w sumie Nightmare'a, nie? Każdy będzie po kolei wchodził do budynku, żebyśmy wszyscy naraz...
Już się na mnie patrzy.
Słyszysz, co ja mówię do ciebie?
Mogę komuś zrobić lola?
Nie grałem w Fazmofobię
Na dół, szybko.
Ale mikro.
Mikro. Kajtek, Supra! 2, 5, 4, 2, 5, 4, to są moje numery. Au, au.
Dobra, mam lustro. Dobra, sprawdzam pokój.
Lustro.
Aż tą pokój.
Aha.
Umarł ktoś. Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you here? Are you close? Are you friendly? Are you here? Are you close? Are you friendly?
Ty się kurwa nie odzywaj, śmieciu pierdolony!
Are you here? Are you close?
Zamykaj te drzwi, śmieciu.
Are you friendly? Are you here? Are you close? Are you friendly? Nie odpowiada. Are you here? Are you close? Are you
Chyba się obsrałem. I wy chyba też.
<laughs> Co to kurwa?
Dobra.
<laughs>
O, idzie do was. Dobra, wyszła z pokoju. Zabija was. Dobra, jednak was nie zabija.
Bajo jajo, bajo jajo.
Ty trolujesz?
Bardzo dobrze, Anger. Idzie właśnie do was. Wraca, wraca, wraca.
LeBron James.
Wy trolujecie?
Ty nie gadaj. Ja tak strollowałem i ona nas nie złapała. Ona jest tak głupia.
Zajebał się takie.
No.
<laughs> Banshee.
A, dostaję...
Czemu? Banshee!
Czekaj, Banshee albo ta... A nie, poczekaj, bo Banshee wyjątkowo mocno jest winny.
Nie.
Dużo...
Banshee.
Banshee mi nie pasuje z tym opisem.
Ktoś miał UV-kę, V-kę.
Ja mam.
Idź sprawdzić fingerprinty.
Ja miałem. Dobra.
To nie ma znaczenia.
Ma.
Banshee.
Wierzę ci.
Dzięki. Proszę. Dziękuję.
Wow.
O, wygrałem.
Dobra, teraz gra. Dire, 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 dire.
Ile masz?
Proszę dać ready. Proszę dać ready. Luku jebany, dawaj ready.
Jak popłaczesz, potuptasz nóżką.
Dawaj ready. Już to robię. Słyszysz? Już słyszę.
Jak zamiałczysz?
Już potupnąłem nóżką.
A zamiałcz, a zamiałcz, a zamiałcz.
O, zamiocz, zamiocz. Szczeknij, szczeknij. Szczeknij, szczeknij.
No przeknąłem.
Zaczynaj grę! Zaczynaj grę, błagam, zaczynaj grę!
Przeknąłem. No nie mogę, no daj to ready, debilu.
Dobra, Jeszcze tego, jak jeszcze się...
Mogę ci się zesrać do mordy, będziesz zadowolony?
O, dobra.
Dobra, to dawaj ready.
Ale z odgłosami musi być.
To dawaj ready.
Nie, najpierw.
Nie, najpierw ready.
Nie, dobra, no to poczekamy sobie dzisiaj.
W wanie prywatnej, będzie w wanie prywatnej.
Poczekamy sobie.
Nie, będzie w wanie prywatnej.
Nie,
Ej,
Oni wiedzą, nie.
poczekamy sobie.
Ja w miejscu publicznym nie.
prywatnie mogę z wami? Prywatnie mogę z wami?
Ja w miejscu
Ja czekam.
Prywatnie mogę z wami.
publicznym nie. Nie, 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 dobra, dobra.
Dobra, ja dołączam, ja się dołączam.
Masz.
Nie no, ale musi być... O. A dobra, daj ready.
Panowie, stop.
Dawaj ready.
Ja to pokażę waszym dzieciom kiedy. Pokażę, <laughs> jakimi pajacami.
Ty nie dożyjesz do tego czasu.
Dlaczego tak mówisz?
No bo z śródy.
Halo, jak się podobało?
Smakowało.
Smakował!
Całkowicie.
Termometr.
Niggers, niggers.
Termoniers, Termoniers.
Mam kartę tarota. Odpalam kartę tarota.
Nie!
Odpaliłem! Def jest! Dobra, jedziemy, ducha nie ma.
Mam to gier.
Dobra, odpalam kartę tarota. The Moon. Def, def, def!
Czemu? O, dziewczynka. Co?
Właśnie straciłem wszystkie itemy, dziękuję, Kowal.
A, kurwo!
Nienawidzę cię, Kowal, jesteś takim śmieciem po prostu, że te karty ciągniesz, jak ja jestem w środku.
Dobra, musisz zrobić loda, musisz zrobić...
Jesteś takim śmieciem. Jesteś takim śmieciem.
Gdzie ona uciekła? Tu.
Nie wiem.
Ona uciekła. O, tam jest.
Czaisz to, że tylko Artur żyje, bo on pobiegł na górę?
Ej, boję się, chłopaki.
Szedłem.
A.
A, esa.
Kowal, jesteś takim śmieciem, że to jest hit po prostu.
Esa! I co mi możesz zrobić?
Ja stoję w środku, a ten ciągnie kartę i jak usłyszałem...
Co mi możesz zrobić? Co mi możesz zrobić?
Jak usłyszałem tylko def, to ja upuściłem klawiaturę. Ja uznałem, że mi się już nie chce, bo ja bym nie uciekł.
1 500 100 900.
Że wybierzesz mapę.
O kurde.
O kurde, ale Kowal, ty jesteś graczem.
Jezu. Bo mnie to trochę...
Ogarniasz, że jesteś graczem i masz gilę w nosie?
Jestem profesjonalistą. Jestem sportowcem.
A co
Ready, ready,
Jak
sportujesz?
ready, ready, ready.
zamiałczysz?
Jesteś sportowcem? Ej, a co sportujesz?
Tak.
Seks.
Sport.
O kurde, ale zawodnik. Ej, ja się go boję, on ma u mnie szacunek.
No właśnie, wypierdalaj.
Wiesz coś?
A wiecie, co się nie liczy? Moje życie.
Idę grać w ligę.
Nie wka śmiecie.
Ej, musimy się spotkać i zagrać w tego, w rozbieranego pokera.
Ale IRL?
No.
Dobra.
Where are you? Where are you? Odpowiedz ty kurwo jebana, bo cię zabiję.
Jak ty, Kowal, spójrz mi w oczy, spójrz mi w oczy. Jak ty chcesz zabić ducha?
Jeżeli ja siebie zabiję i się stanę duchem, to wtedy mogę go zajebać.
Hello.
Dobra, dzięki.
Are you a Ben?
Yes.
Are you a man?
Are you man?
Will you kill me?
Spytaj się, gdzie jest!
O, czekaj.
Kurwo jebana!
Po?
Cold. Cold.
Are you hard?
Zimno jej jest.
Are you hard?
Zamknij pizdę. Mrozi to kurwa Snowy, a nie ty.
Ty, czekaj.
Człowieku, też idziemy na obiad.
Spytaj się, gdzie jest. Spytaj się, gdzie jest.
Freezing, freezing, było freezing. Było freezing.
Ej, spaliła się jak wyszedłem.
Ty, nie gadaj!
Zdychaj, zdychaj, frajerze.
Zdychaj.
<laughs>
Zdychaj, no i zdech, essa.
No i zdech, dobra. Wracając, wykluczam chyba MF-a, wezmę freezing.
No i umarłem.
Sio, frajerze.
Ale łatwo, to nie Artur.
Ale się mu szyja wygięła! Ej, chodźcie wszyscy zobaczyć jego szyję.
Ja przez okno popatrzę.
Marcin Dubiel, szyja.
Łocie, panie, ty, co tu się stało?
Ale się szyja stała koło tego.
<laughs> Wygięło się.
<laughs>
Takiego szyja jak Marcin Dubiel po sterydach.
Mamy freezing, tak czy nie?
O tak. Tak, jest freezing potwierdzony.
Dobrze, potwierdzam.
O, napisał Freezy, jakby co.
Tak, <laughs> napisałem freezing jeszcze.
A, już. Mroże napisał, mroże.
Dobra. Napisał, że jest kajtkiem, że cosplayuje kajtka.
A on napisał tak, on napisał Snowy napisał.
<laughs> Snowy napisał, tak.
E, Spirit Boxa weźcie, E, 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 E.
I właśnie Anger, kurwo.
Co?
Ej, kurwo.
No E, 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 łap, E, E, E.
Co? Artur, gdzie jesteś?
No idę.
Chodź. Are you
<laughs>
Nie słyszałem cię, Snowy.
here?
Idziemy na jakieś beaches, czyli oglądać High School DxD. Pa. Umarł chyba.
Co ty robisz?
Słyszałem, co powiedział Kowal.
Co? Taka prawda.
No wchódź tam i gadaj z nim, no.
A, na Artura czekam.
Jedyne bitches, jakie zdobędę kiedykolwiek, to jest 2D.
Nie no, co ty? Istnieją animacje 3D. Albo VR. O, are you here? Will you kill us? Poważnie, Artur.
Kamerę.
Idę coś wziąć. Tak, na pewno jest w kuchni, bo freezing jest w kuchni.
A pogadałeś z nim?
No, próbowałem.
No to jeszcze raz pogadaj. Ja słyszałeś, ile gadałem z Banshee. Wtedy.
Też będę gadał. Czekaj, wezmę sobie pilsy. Nie, żartuję, nie biorę.
Mogę iść na dół do kibla, a wy się nie obrazicie, że pójdę up? Mogę, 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 mogę.
Nie.
Ełe, ełe, nie.
Nie możesz.
Jestem w środku i idę.
Dobra, chodź Artur. Artur.
Idę.
Kamera się nam teraz nie przyda, ale dobra, chodź.
Przyda się. Idziemy nagrywać porno.
Dobrze. Weź MF-a.
Nie, mam kamerę.
Jest tutaj freezing? Where are you? Where are you? What is your name?
Idę, pójdę. Ej, rzucałem przedmiotami gdzieś. I otworzyłem drzwi.
Are you poltergeist? <laughs> Are you here? Pomocy. Artur, kojarzysz taki cudowny wynalazek ludzkości jak czujnik ruchu, nie?
No.
Zapalił mi się przed mordą. A dokładnie ten, na wyjściu z garażu.
Okej.
Nie podoba mi się to. Ty, kuchnia. No, łazi po niej. MF się wtedy zwiększył. Dobra, idziemy, nie? Jeszcze tylko sól tam wywalone.
Mhm.
Jeszcze jednego krót... O, dobra, ty bierzesz. To tablety chyba tylko już.
Czujnik był.
Wziąłem czujnik.
A co wy... Zamiast czego? A, to czekaj.
Weź krucyfiksa.
Ta. A, i wchodzimy ze sprintem, nie? Gdzie go rzuciłeś? Ej, ej, Artur! Dobrze, że nie wszedłeś do domu. Była dziesiątka. Artur, czy ty jesteś w środku? Ej, Artur prawie wszedł do domu, jak dziesiątka była. I gdzie masz tego krucyfiksa?
No, tu jest, za świeczkami.
Ale schowany był. Kajtek, Kajtek.
Co?
Obserwuj nas. I informuj, obserwuj na kamerach.
W sensie?
Nie, Artur, chodź za lodówkę. Będziemy Czekamy na sprinta.
Ja mam sprinta.
What is your name?
Ty, co tam się odwaliło? Docy, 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 docy.
<laughs>
Co wy odwalacie?
Jezus, o Jezus, co to było?
Elo. Depresja moc.
Nie chciałbyś tego widzieć. Wyślecie screena.
O!
Ona stała i się patrzyła na nas.
Słuchaj.
Stała i się patrzyła.
Słuchaj.
Docy, docy, jak coś to docy były.
Słuchaj. Słuchaj mnie teraz!
Słucham.
Jeszcze nigdy nie byłem tak blisko naciśnięcia Alt F4 i ja wyrzuciłem itemy, ale na szybko zabrałem rękę z klawiatury i się prawie popłakałem. Tak jak mam w dupie gry horrorowe i mam wywalone, tak tym razem, tak się...
W sensie ja widziałem, ten duch stał i się nie ruszał. Ja nie wiem, o co chodzi z tym hunt. To był jakiś dziwny hunt.
To nie był hunt, on się nam pokazał.
Nie wiem, czy to był hunt, ale to było dziwne. Jak coś to były docy, bo widziałem, jak to fajnie przebiegł.
O kurde.
No, to było na angarze idealnie.
Ej ty, to Juraj.
No nie.
Jeszcze ten freezing był.
I oni.
Ej, ja wykluczyłem MF-a.
Freezing docy. A, no dobra.
Let's try.
Zakład, że nie to, tylko ja mam takie dobre RNG.
Czekaj.
Kurde, i tu mi się ten duch nie zgadza.
Ten oni.
Uruchomię moment. Albo mimik.
Jak mimik?
Chociaż nie, bo nieważne.
Tak. On w garażu rzucał przedmiotami, tak to jest oni, przysięgam. Rzucał przedmiotami.
A, okej, to po pierwsze, a po drugie wyjdź spod wody.
Nic, to ja miałem mikrofon odpięty, nieważne.
Dalej masz.
<laughs>
No muszę się...
Oj, ładnie. Dobra robota.
Wszedłem.